Witam wszystkich. Kolejna rzecz z amerykańskiej paczki. Tym razem tuńczyk w wodzie, w takiej saszetce, najprawdopodobniej znanej firmy U S A. Mamy tego tutaj siedemdziesiąt cztery gramy, kaloryczność siedemdziesiąt kilokalorii, więc malutko. No ale mamy źródło białka, źródło kwasów omega trzy, wszystko jak najbardziej w porządku. Jest takich wiele rodzajów, z olejem, czy tam oliwą, z limonką, możliwe, że jakieś jeszcze inne. Na wielu takich zagranicznych filmach takie coś widziałem. Są w takiej opakowaniu też kurczaki, a nie tylko tuńczyk. Mamy tutaj propozycję podania, na przykład zrobienia sobie z tego sałatki. No, y, ogólnie fajne opakowanie do przenoszenia tuńczyka w teren. Właśnie na wielu filmach widziałem, jak ludzie takie coś noszą. W Polsce w takim opakowaniu też takie tuńczyki były. Jak szybko się pokazały, tak szybko znikły. Najprawdopodobniej przez cenę, no bo jego jest mało, mniej niż w puszce i cena zdecydowanie wyższa niż ta w puszce. Ja bym wolał mieć na przykład do przechowywania, do przenoszenia w teren w takim opakowaniu niż w puszce, no ale niestety cena stosunkowo za wysoka jak na, powiedzmy, polskie standardy. Lepiej to już nosić w cięższej puszce, a zdecydowanie tańsze. I dlatego zapewne się w Polsce to nie przyjęło. Chyba że ja nie we wszystkich sklepach takie coś widziałem. Może jeszcze gdzieś jakieś są, w co wątpię, bo to było parę lat temu. No ale w takiej formie dobrze chociaż, że mam tą jedną sztukę. W takiej tej saszetce też takie tuńczyki są w amerykańskich racjach wojskowych. Kurczaki też się spotykają. I fajne to jest opakowanie do przenoszenia w teren. Można to sobie zjeść tak bez niczego, bezpośrednio z takiej torebki. Ale ja sobie zrobię dzisiaj z tego sałatkę. Nie ma tego zbyt dużo tutaj, dlatego lepsza wersja jest w puszce. Jeszcze coś tam zostało, czy nie zostało? No i to dosłownie jest wszystko. Więc raczej takim czymś się nie najemy. To jest dosłownie na jakieś trzy większe gryzy. No ale w ogóle jak to smakuje?
Smakuje jak zwykły tuńczyk z wodą. Z oliwą na pewno byłoby to lepsze. Najlepszy dla mnie smakowo jest z limonką. Bardzo świetne. No oczywiście limonkę tutaj można sobie trochę podlać i też będzie tak samo. Ja sobie zrobię z tego sałatkę i zjem w takiej formie. Mam tutaj ryż, czerwoną paprykę, zieloną paprykę i pomidory. Trochę mi się za dużo nasypało tutaj tej papryki, no ale w stosunku do tego tuńczyka. Ale tak sobie zrobiłem, więc tak sobie zjem. No jakby to było wymieszane z wersją z puszki, no to tego tuńczyka rzeczywiście byłoby znacznie więcej. A tak powiedzmy, że dodatków mam więcej niż tego tuńczyka. Wolałbym, aby było to troszeczkę odwrotnie. No ale niestety takie to jest opakowanie z małą ilością. Hmm. No i teraz zdecydowanie lepszy jest smak. Ja to wszystko w domu wcześniej gotowałem jeszcze na bulionie drobiowym, więc jest jeszcze dodatkowy smak. Nic tu praktycznie nie doprawiać nie muszę. Chyba że dodać chili, żeby było bardziej pikantniejsze. No ale w takiej formie powiedzmy sałatka leśna też jest ok. Tylko troszeczkę mało tego tuńczyka. Taka wersja puszkowa jest zdecydowanie lepsza. No ale akurat taką miałem, więc taką sobie zjem. Ale w takiej formie jest to jak dla mnie bardzo dobre. Mm. Polecam jakiegokolwiek tuńczyka, o ile da się w Polsce kupić coś podobnego, chociaż pewnie cena nie będzie niska. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.